Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. W tym wideo chciałbym wam pokazać, jak zmniejszyć rozmiar, e, znaczy rozmiar, e, rozmiar pliku, rozmiar obrazka po prostu, pliku J P G, P N G, żeby po prostu zmniejszyć jego e, wielkość, o, że tak powiem, e, jego rozmiar. E, jak to zrobić? Bardzo prosto, mianowicie wystarczy wejść na stronę pic resize kropka com. Nie potrzebujemy żadnego programu do tego. E, link znajdziecie oczywiście w opisie. Następnie wy-, wyszukujemy sobie jakieś byle jakie, jakie zdjęcie. Dobra, załóżmy, zrobię tutaj screena całego ekranu. E, zrobiłem i teraz sobie go tutaj, e, podrzucimy. OK. Wybieramy tutaj ten obrazek. Następnie klikamy kontynuuj, żeby zedytować obrazek. OK. I tutaj mamy, e, informację, że, e, oryginalny rozmiar tysiąc czterysta czterdzieści na osiemset trzydzieści jeden. Tutaj możemy zmniejszyć o konkretny procentaż. Możemy też dopasować do, do tysiąc dwadzieścia cztery na przykład szerokości. Możemy też wpisać własny rozmiar, jaki chcemy tutaj osiągnąć. Możemy sobie tutaj to, e, przyciąć odpowiednio za pomocą tego narzędzia, obrócić, e, przywrócić do oryginału. Ja z reguły korzystałem tam przy pisaniu jakichś tam stron, wybierałem sobie customowy size i zmniejszałem, tam potrzebowałem dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć pikseli, jakieś tam obrazki. No i to narzędzie było bardzo spoko, bo nie musiałem grzebać po programach, kombinować, wystarczyło wejść tutaj i sobie to, e, tutaj zmienić i tyle. Dobra, co, co dalej? Tutaj raczej nic nigdy nie ustawiałem, można sobie pokombinować. Możemy wybrać format, do jakiego pliku chcemy to zapisać. Jeżeli tutaj sobie już to wybraliśmy, dobra, załóżmy, że chcę zrobić to siedemdziesiąt procent mniejsze, widzę, że dostanę taki tutaj rozmiar. Ok, super, to zróbmy to. Klikamy I'm done. Jak widzicie, dostaliśmy informację, że wszystko poszło pomyślnie. Klikamy tutaj tą dyskietkę, wtedy powinno nam się to zapisać na dysku i powinniśmy mieć już zmniejszony obrazek. I tak się właśnie stało. O, widzicie? Jest taki malusi, tak jak chcieliśmy. No i wszystko na ten temat. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Link do strony znajdziecie w opisie. Jeżeli, y, takie triki Wam się podobają, to zostawcie suba, zostawcie też komentarz, jeżeli coś chcecie mi przekazać i zostawcie też ewentualnie lajka. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i życzę wysokich lotów. Na razie, cześć.